PKN Orlen z nową strategią na najbliższą dekadę, a w niej ważne decyzje dla mieszkańców i przedsiębiorców z Płocka. Przypomnijmy, w grudniu spółka ogłosiła, że wstrzymuje inwestycje Olefiny 3.
Ogłoszenie strategii jest ważnym elementem dla mieszkańców Płocka i okolic z uwagi na zatrzymanie inwestycji Olefiny 3 i zastąpienie jej projektem Nowa Chemia.
Ten cały kompleks Nowa Chemia ruszy do 2030 roku i dzisiaj to podtrzymujemy. Jednocześnie zobowiązaliśmy się, że w okresie 3 kwartałów, czyli do końca września tego roku, przedstawimy nieco więcej szczegółów.
A dzięki kompleksowi Nowa Chemia ma być więcej miejsc pracy.
Zarówno pracownicy dzisiejszej instalacji, jak i również pracownicy, których będziemy pozyskiwali, będą znajdowali miejsca pracy.
Strategię od razu skomentował były prezes Orlenu Daniel Obajtek. Stwierdził, że nowa strategia to kontynuacja kierunków wyznaczonych 2 lata temu, tylko że wydłużona do 2035 roku.